Jak mówią, że kwestię grzechu jerozolimskiego i Wojtyły można załatwić, przekreślając ostatecznie sprawę sławską, to się mylą. Żydowszczyzna sprofanowała 11 listopada. To było bardzo ważny dzień dla Słowaków, kiedy pod Chocimiem zgrupowali się i wygrali przeciwko wrogom 11 listopada. To żydowszczyzna sprofanowała ten dzień 11 listopada. Słowacy, trzeba najpierw zajrzeć do historii, do prawdziwej historii. Oni, Słowacy, którzy szli ze Stalinem w 1945 roku z wieprzowiną na zachód. I oni wywodzą się z Etiopii. Słowiańszczyzna była jednym narodem, to był jeden naród. Oni z Etiopii przez Palestynę, Kaukaz i tam, gdzie się przyszedł na świat Józef Dżugaszwili. Dzieci w szkołach mówili druga chwila. Józef Dżugaszwili przyszedł na Zakaukaziu i z nim Słowacy szli w stronę Nysy. Nysa, trzeba zajrzeć do języka, do historii, etymologii, a więc to chodziło o zjednoczenie językowe Sławszczyzny. I to, co trzeba uwolnić się od grzechu jerozolimskiego i od Jana Pawła II, tego wpływu, tego złego. I Cyryl tak samo, też powiem o Cyrylu. I oni szli, a więc tu się spodobało Słowakom pod Chocimiem w 1674 roku, to był 11 listopada. Jan III Sobieski pokonał wrogów. I tu został usprawiedliwiony ten pasibrzuch. Jan III Sobieski. Potem Słowacy, potem Stalin pokonał Żydów Lenina i Trockiego pod Warszawą 1920 roku. Pokonał ich. A o co chodzi? Chcemy, żeby Polska zrzekła się roszczeń wobec Białorusi na podstawie sławskiej. Żeby Polska zrzekła się roszczeń wobec Białorusi na podstawie sławskiej. Żeby to dokonać, trzeba zlikwidować nawet dzisiaj te partie jakoś, te sejmowe, bo nie są zdalne. Nie te partie, które przy okrągłym stole powstały, przy tym złodziejskim okrągłym stole PiS, podstawa ideologii sodomistycznej, czy jakieś, bo oni, to był bardzo dobry czas, to był złoty czas do 1953 roku, a potem doszli do władzy ci złodzieje. Zamiast Słowaka Żyd przejął władzę w 1976 roku. I potem ten grzech jerozolimski, Jan Paweł II, Cyryl, też co, coś tam był.
Ten sobór był, sobór moskiewski był. I on został zburzony po to, żeby powstał ten pomnik kultowy Lenina, Żyda Lenina, ale został potem zlikwidowany, tam powstał basen Moskwa jako symbol wyzbycia się tej żydowszczyzny. I oni teraz odbudowali to. I Słowacy w Rosji murem stoją za pałyzmem. Za tym, bo to chodziło o walkę z grzechem jerozolimskim, o dodanie tej wartości. I wszystko, ja mówiłem, przed tym sytuacją, co była wtedy, absolutnie wszystko dla Słowaków, którzy szli ze Stalinem w 1945 roku na zachód z wieprzowiną. Mówiłem, żeby absolutnie wszystko wobec Ukrainy, a więc Ukraina, tak jak w 1950 roku, kraj suwerenny, suwerenny, ale współpracujący z Rosją, i Białoruś, kraj suwerenny, ale współpracujący z Rosją. Tak jak w 1950 roku. I mnie nie posłuchali. A to, co mówiłem, to się sprawdzało. Oni się śmiali, a to się potem sprawdzało. I kontrpałyzm jest tu tak zakorzeniony, że oni nawet przy budowie mikroprzewodników komputerowych wejście robią prądem zmiennym, a wyjście stałym. A pałyzm to jest na odwrót. I zamiast chciałem, ruch pałyzmu, a więc rojalizm, Unia, honor. Rojalizm, wiadomo, bo to nie jest faszyzm. Unia, prounijna i honor. Jedyna partia z honorem w Polsce. Jedyna partia z honorem w Polsce, ponieważ my mówimy, że Polska ma być pępkiem świata. Ma być zachowany grób nieznanego Lwowiaka, który oni chcą zepsuć. Oni chcą ostatecznie przekreślić sprawę sławską, która, a to przekreślenie, zniszczenie sprawy sławskiej nie załatwia, nie jest lekiem na sprawę Wojtyły i grzechu jerozolimskiego. Wojtyła powiedział wtedy nad morzem, że kierunek od Jerozolimy do morza. I to wtórował Kaczyński. Podstawa ideologii sodomistycznej PiS. I on wpłynął na brata, a Słowacy szli od morza w stronę Jerozolimy, ponieważ to jest w genach. To jest sprawa genetyczna. I oni to nie mogli, ci, co nad wybrzeżu, to co było te w tysiące, te strajki były, to nie mogli być ci, co z różańcem, ponieważ Jan Paweł II powiedział te słowa. Tylko to musieli być Słowacy, którzy się oburzyli na to złodziejstwo, którzy rozkradli Przy okrągłym stole te gierki, to po 53 roku już to zostało rozgrabione. I Stalin popierał polskość Zaolzia. Gomułka to zaprzepaścił. Stalin twardo obstawał przy reparacjach wojennych dla Polski. Przy reparacjach dla Polski. A to potem anulował wróg ludzkości Beria. I Słowacy jeszcze chcieli tego Lwowa dla Polski, tylko że wtedy Stalin powiedział, że jak mógłby wziąć mniej, jak kraje zachodnie mu to dały. Jakby on wyszedł przed narodem radzieckim, czyli przed Słowakami. I wszystko, bo ja to 2 godziny gadania jest, ale to wszystko powiedzieć. I tak jest rozpowszechnione, że nawet przy produkcji nawet gumy do żucia i pompek do roweru nawet też błędy robią kontrpałyści. Bo pałyzm ABC nowy system techniczny. To jest nowy system techniczny, pałyzm. Albo tak. Najpierw ta niewidzialna ręka rynku, tak, niewidzialna ręka rynku, a potem musi być stały, bo o to walczyła rewolucja socjalistyczna. O co walczyła? Rewolucja socjalistyczna walczyła za domy opieki geriatryczno-socjalistycznej. O to walczyła armia Kim Il-sena i za podkreślenie bukszpanem grobu nieznanego Lwowiaka. O to walczyła rewolucja socjalistyczna. A oni są to na odwrót. Nawet jak przy produkcji pompki do rowerów, to albo przy produkcji pompek do rowerów, to najpierw dają obudowę narzuconą przez niewidzialną rękę rynku, a potem na zwyczajny smar. A w pałyzmie powinien być smar narzucony. To ja jestem za Polską jestem. A szkolnictwo. Tak, to może jak służba zdrowia, to oni więcej środków na starych niż na młodych, a jak szkolnictwo, to oni więcej na początkujących, a mniej na kończących szkoły. W pałyzmie na odwrót.
Albo gdy produkują gumę do żucia, to najpierw opakowanie nakazane niewidzialną ręką rynku, potem zwykła socjalistyczna guma. Tak, tak powinno być w pałyzmie, a nie jak oni na odwrót przy produkcji. I ubecja wymyśliła Bolka i Lolka. Bolka i Lolka, a Konfederacja. Konfederacja blokuje tą wielką inicjatywę Sławaków, Zjednoczonej Sławszczyzny na likwidację światowego homoseksualizmu. Ponieważ chodzi o Etiopię. No to nie, zostaw to. Oddaj to. Ty.
A ja bym wzięła taki
No, zerwał mi jakiś zdrajca, bo ja chciałem dla Polski. Jeszcze raz powiem to samo. Niech Polska zrzeknie się roszczeń wobec Białorusi na gruncie pałyzmu. Niech Polska zrzeknie się, a więc to trzeba zlikwidować wszystkie partie. PiS, podstawa ideologii sodomistycznej, Konfederacja, te partie przy okrągłym stole i przywrócić jako jedyna partia narodowa. Ruch pałyzmu, rojalizm, Unia, honor. Rojalizm, Unia, Unia Sławska i honor. Jedyna partia z honorem w Polsce. Jedyna partia z honorem w Polsce, ponieważ my mówimy, że Polska ma być pępkiem świata. To jest tak ciężkie, to nie jest beton, tylko to jest żel beton medialny i jak nie będzie pewne, że albo pałyzm, albo zagłada, to ta partia nawet o milimetr do przodu nie pójdzie. Jest bardzo ciężkie to, ale bardzo dużo się poświęcam. Byłem w Warszawie i to co, a więc mówiłem, przed tymi wydarzeniami na wschodzie, absolutnie wszystko dla Słowaków. Absolutnie wszystko dla Słowaków, którzy szli ze Stalinem w 1945 roku z wieprzowiną na zachód.
Siadaj, misiu, jedziemy na...
To, co mówiłem, tu są ulotki. Może, a może przeczytam co? Kolego, to może przeczytam szybko, bo nie mam takich...
Sorry, ale przeczytam i będzie bardzo szybko. Jak mówią, że kwestię grzechu jerozolimskiego i Wojtyły można załatwić, przekreślając ostatecznie sprawę sławską, to się mylą. Żydowszczyzna sprofanowała 11 listopada, który był ważnym, jeśli nie najważniejszym dla narodu dniem na zgrupowanie patriotyczne. Dlatego termin narodowa demokracja należy się teraz Słowakom, którzy szli ze Stalinem i wieprzowiznem w 1945 roku na zachód. Wreszcie potrzeba nowego systemu technologicznego pozwalającego człowiekowi rządzić światem, w którym jest pałyzm. Słowacy żyli w zamierzchłych czasach jako jeden naród i jedna haplogrupa ze wspólnym wrodzonym zachowaniem, ale zostali pozbawieni własności przez te Wojtyły, które wówczas popełniały grzech jerozolimski. Tego zaboru dóbr Słowacy tym klefom nie podarowali, ale w 1677 roku, to był 11 listopada, Jan III Sobieski pokonał wrogów Słowaków, co go w tym momencie usprawiedliwiło, bo był duży entuzjazm wśród Słowaków. Trzeba też dodać, że ważny był postęp od ustroju niewolniczego przez feudalizm, kapitalizm do pałyzmu. Aż wreszcie przyszedł na świat Józef Dżugaszwili, który zjednoczył etnos sławski na Zakaukaziu, a więc na drodze Słowaków od Etiopii przez Palestynę, Bugdad, a więc Bagdad, Kaukaz, w stronę Nysy. Słowo Nysa jest ewenementem symbolizującym potrzebę powrotu do dawnego języka prasłowiańskiego. Trzeba zobaczyć historię tej nazwy. W 1920 roku Józef Stalin, którego nazywali dzieci w szkołach, na niego mówili druga chwila. Jakie to było wydarzenie? Druga chwila dla Józefa w szkołach. Józef praktycznie pokonał Żydów Lenina i Trockiego pod Warszawą, kierując Armię Czerwoną w stronę Lwowa. Potem przepuścił 17 września 1939 roku rząd RP przez granicę rumuńską, co nie spodobało się chwilowo Słowakom, bo według nich powinien był przechwycić to złoto celem odbudowy Polski. Odbudowy Polski. Przez co później doszło do zgrzytów związanych z ewakuacją armią Andersa. Słowacy i Berlin chcieli Lwowa w granicach Polski, ale to zostało storpedowane przez wyklętych wrogów Słowaków i sprawy etiopskiej. Wtedy Stalin powiedział, jak wyszedłbym przed narodem radzieckim, jeśli wziąłbym mniej niż to, co właśnie kraje zachodnie nam dawały.
Sławacy za czasów świetności 1945-1953 utworzyli podkreślenie grobu nieznanego lwowiaka, który urósł do rangi podobnego symbolu sławskiego, którym był basen Moskwa. Stalin popierał polskość Zaolzia, Gomułka to zaprzepaścił. Stalin twardo obstawał przy reparacjach wojennych dla Polski. Niestety po jego odejściu Słowacy zaczęli narzekać, bo Beria, wróg ludzkości, zdradził ich, anulując reparacje dla Polski. Pod koniec żywota, jak krzyżowiec, Stalin chciał zabrać się za Palestynę z powodu złego postępowania Tel Awiwu. Najpierw w Moskwie stał ten sobór. Potem władze ZSRR zburzyły go, by wybudować kultowy pomnik Lenina, ale ostatecznie powstał tam basen Moskwa jako symbol wyzbycia się tej żydowszczyzny. To dla Słowaków stało się Etiopią Eurazji, bo Etiopia jest znana z rekordów gorąca. Słowacy mieli wolny wybór, albo jechać do Mekki, albo do Etiopii. Z Etiopią łączy Wielką Sławskę też czarny Stalin, Sobótki pochodzenie oraz miejsce pierwszej pandemii w historii.